Cześć, witam Ciebie na 66 dni przed Twoją maturą z matematyki na poziomie podstawowym. By być na bieżąco z kanałem, pamiętaj o subskrypcji tego kanału. Ok, dzisiaj na niedzielę takie prościutkie zadanie za jeden punkt, ale chciałbym, żebyś dobrze wiedziała, wiedział, jak je szybko i sprawnie zrobić, tego typu zadanie, żeby nie tracić czasu na maturze i szybko przejść do kolejnych zadań. Ok, a zadanie jest następujące. Ile jest liczb dwucyfrowych podzielnych przez 6? Przejdźmy do rozwiązania tego zadania. Ok, przejdźmy do zadania. W międzyczasie dla zobrazowania sytuacji rozpisałem tak, że liczby dwucyfrowe, tak, zaczynają się od dziesiątki, tak? Dziewiątka to jest ostatnia liczba naturalna jednocyfrowa, a kończą się na 99, tak? Czyli 100 to jest pierwsza już liczba trzycyfrowa, a 99 to jest ostatnia dwucyfrowa, tak? I tak, czyli wiemy, że łącznie tych liczb dwucyfrowych będzie 99, tak? Bo to jest jakby ostatnia liczba dwucyfrowa, odjąć 9, czyli ostatnią liczbę jednocyfrową, tak? Czyli wyjdzie nam tych liczb 90. No nie? I zobaczcie, pewnie już większość z Was wie, jakaś mniejszość pewnie nie wie, że jak rozpiszemy sobie liczby po kolei, to te liczby podzielne przez 6, tak, będą co 6, tak? Wielokrotności szóstki, tak? Czyli będzie to 12, będzie to 18, potem gdzieś tam dalej 96, tak? Czyli cyklicznie jest, jak rozpiszemy te liczby dwucyfrowe, jakieś tam 5 liczb niepodzielnych przez 6 i liczba podzielna przez 6 i tak dalej. 5 liczb niepodzielnych przez 6 i liczba podzielna przez 6. No nie? Tak to się wszystko rozpływa, tak? Rozchodzi w tych liczbach naturalnych. No dobrze. I zobaczcie, jeżeli wiemy, że co szósta liczba jest podzielna przez 6, tak? No to jeżeli wiemy, że tych liczb jest 90 po kolei, to zobaczcie, jeżeli podzielimy 90 podzielić na 6, no to wyjdzie nam 15, reszty 0, tak? Czyli wiemy, że dokładnie 1 szósta z 90, tak? To jest 15, tak? Bez żadnej reszty, tak? Czyli podsumowując, jeżeli wyszło nam, że liczb dwucyfrowych jest 90 i co szósta liczba jest podzielna przez 6, tak? Wielokrotność szóstki, jeżeli to dzielenie 90 przez 6 daje nam 15 bez żadnej reszty, tak? To możemy śmiało założyć, że właśnie jest dokładnie 15 liczb podzielnych przez 6 i jednocześnie będących liczbą dwucyfrową naturalną. Ok, jeżeli masz jakieś pytanie, to koniecznie napisz w komentarzu i życzę Ci owocnej niedzieli i trochę odpoczynku na tą niedzielę. Cześć, do jutra.